Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj <laughs> porozmawiamy sobie znowu, chyba taki osobny dział założę, rodzaje ludzi, bo e, tych kategorii pojawia się tak dużo, że e, i są dość ciekawe, więc o nich też mówię, e, że może zrobię osobną jakby playlistę, ale to zobaczymy, jak się nazbiera tego więcej, to potem to zbiorę. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ludziach, którzy w kontekście zarządzania. Mamy trzy grupy. Ludzie, którzy zarządzają rzeczami, czyli swego rodzaju specjaliści. Czy to od komputerów, czy od sieci telekomunikacyjnych, czy od sprzętu ciężkiego, no jakby generalnie specjaliści swego rodzaju. Ci ludzie zarządzają rzeczami. Nad nimi, w cudzysłowie, <laughs> jest management, może bardziej kierownictwo, czyli ludzie, którzy zarządzają innymi ludźmi. Czyli między innymi nimi. Między innymi nimi. <laughs> Mini, mini. <laughs> Nie tak to było, jak to było? Czekajcie, tak. Doktor Zło. <laughs> Jakoś tak, nie pamiętam. <laughs> I trzecia grupa ludzi, tak to się mówi, że ci, którzy zarządzają finansami, zarządzają wszystkimi. One ring to rule, rule them all. <laughs> Także macie trzy grupy i ciekawi mnie, w której grupie jesteście. To jedno takie pytanie, a drugie pytanie, bo też um, spotykam się z takim pytaniem często, co zrobić, żeby więcej zarabiać? Jeśli jesteś specjalistą, to jest też, można powiedzieć, ścieżka kariery. Jeśli jesteś, znam wielu ludzi, którzy są prezesami, którzy zaczynali na przykład od bycia gońcem w danej firmie, a mają już po sześćdziesiąt i więcej lat. Albo, albo roznosili jakieś tam, roznosili jakieś tam dokumenty po, po, po firmie. Czy to była większa czy mniejsza firma, czy jakaś polska, czy międzynarodowa korporacja, mniej więcej ścieżka jest podobna. Najpierw zarządzasz rzeczami, potem jak się nauczysz, to zarządzasz ludźmi, a później finansami, czyli wchodzisz do zarządu i tak dalej. Gdzie jesteś? Takie pytanie. I co robić, żeby zarabiać więcej? No generalnie, jeśli jesteś specjalistą i w tym się odnajdujesz i nie chcesz zarządzać ludźmi, to zostaniesz w tej kategorii. Jeśli e, na przykład, opowiem Ci taki przykład jednego też ze znajomych. Mieliśmy kiedyś swego czasu taką rozmowę, gdzie mm, był serwisantem, potem otworzył swoją firmę, też z serwisem danego, danego rodzaju, e, danego rodzaju mm, jakiejś tam gałęzi gospodarki, a potem przeszedł właśnie na tą drugą, na tą drugą kategorię zarządzania ludźmi. I nie za bardzo mu to pasowało i o tym gadaliśmy. I zadałem mu to pytanie, czy chcesz się zajmować serwisem, czy chcesz się zajmować zarządzaniem ludźmi, którzy w tym serwisie pracują? No i odpowiedź była prosta, chcę się zajmować zarządzaniem. Więc powiedziałem mu, zostaw w spokoju serwis i daj tym ludziom pracować.
Rozliczaj ich tylko z tego, ale im się nie wcinaj. <laughs> No chyba że ich uczysz, to wiadomo. Ale jeśli są um, specjalistami, których zatrudniłeś i z których usług korzystasz, daj im swobodnie popracować. Daj im odrobinę odpowiedzialności, z której ich później rozliczasz oczywiście. No ale jeśli chcesz już wejść na poziom, bo tutaj powiedzmy jakby tutaj to jest kierownicy, tu są specjaliści kierownicy e, i, i zarząd. E, także um, tu też jest a dodatkowe pytanie mi się przypomniało. E, a propos mojej oferty, e, to też jakby wkrótce się pojawi na kanale, ale no może nie tu na kanale. Tu na kanale będzie, ale materiały będą poukrywane i będzie można je zobaczyć tylko na stronie, więc od razu uprzedzam. Ale zadajecie mi pytanie, e, dlaczego taki duży rozrzut cenowy jest, jeśli chodzi o jedną godzinę mojej pracy? No to to jest wyjaśnienie. To jest jedno z wyjaśnień. Jeśli ja pracuję, jeśli chodzi o sferę biznesową, tak? Jeśli pracuję z pracownikiem, to na ogół nie pracuję, chyba że to jest, jest kilka osób i wtedy mam możliwość pracowania indywidualnie. Ale na ogół, jeśli chodzi o pracowników, to pracuję grupowo. Jeśli chodzi o zamknięte szkolenie, jeśli jesteś w firmie i chciałbyś jakieś szkolenie, to tak to wygląda, że na ogół zbieramy grupę pracowników, czy z danego działu, czy z kilku działów i robimy grupowe szkolenie. Później, już w zależności od tego, jakie to jest szkolenie, to, to robimy też czasem zajęcia indywidualne, czasem nie. Wiadomo, że z kierownictwem to najczęściej są już zajęcia indywidualne, no i z zarządem też indywidualne. I jakby o innych sprawach rozmawiamy tu, o innych tu, a o innych tu. Dlatego i stawki są inne. I tak to wygląda. To taki skrót a propos mojej oferty, a wracając, konkludując materiał, w której grupie jesteś? I chyba już teraz wiesz, co zrobić, żeby zarabiać więcej. Postarać się przejść oczko wyżej w swojej karierze. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, szakalaut.